O, Sabrina jest taka samolubna, zmusiła mnie do pracy nad projektem. O, mój mózg mi paruje. O, uff. Hej! Czarny kocie, znasz się troszeczkę na wiązaniach chemicznych?
A? A jasne, całą chemię mam w małym paluszku.
O, to super! Siadaj, kotku. Mm. A teraz przygotuj mi przepiękną prezentację z pazurem. O, słyszałeś to? Udał mi się żarcik. Ha! Jestem zabawna.
Ta, wyjątkowo. O. Nie możesz najpierw mnie zostawiać, a potem dzwonić, jak gdyby nigdy nic.
Przepraszam, to nie było fajne. Możesz zostawić Chloe.
A?
Teraz musisz ochraniać tę dziewczynę.
A?
Ma na imię Marinette. Całkiem ładna, prawda?
A?
Nasz ilustrachor zakochał się w niej i obiecał nie krzywdzić Chloe pod warunkiem, że Marinette przyjdzie na jego urodziny. Chciałabym, żebyś się tam pojawił i nim zajął.
<laughs> A co z tobą?
Ja idę na bardzo ważną tajną misję. Odezwę się później. Poradzisz sobie sam?
Błagam, to dla mnie pryszcz. Jesteś już bezpieczna, a więc na razie, spadam.
O! Spadam? A co będzie z moją prezentacją? O!
O, Sabrina, przestraszyłaś mnie.
Przepraszam. Czekałam tutaj na ciebie. Czytałaś SMS-y?
Tak, jasne, że tak. I właśnie miałam do ciebie dzwonić.
Naprawdę? Byłam tego pewna! No tak prawie. Proszę. Odrobiłam ci geografię.
O, wiesz, nie musiałaś tego robić.
Wiem, ale dla najlepszej przyjaciółki zrobiłam to z przyjemnością.
Dzięki, ale nie mogę przyjąć.
Nie możesz?
Niech już będzie, ale tylko tym razem.
Super! No to chcesz popracować dziś nad naszym projektem?
Bardzo mi przykro, Sabrina, ale dzisiaj mam coś bardzo ważnego do zrobienia.
Coś bardzo ważnego? Serio? To fascynujące! Wiesz, kto zawsze używa właśnie takich wymówek?
Nie?
Chloe! Dopiero teraz widzę, jakie jesteście do siebie podobne. Pewnie oczekujesz, że zrobię za ciebie całą robotę, tak?
Nie, no co ty, serio, ja tylko...
I po co ja się tak namęczyłam nad tą twoją pracą domową?
Oho, myślałem, że będę cię bronić przed pazurami tej dziewczyny, bo była drapieżna. Przepraszam, zapomniałem się przedstawić. Jestem Czarny Kot.
Tak, no wiem, jesteś w końcu superbohaterem. Ja jestem Marinette, więc skąd się tutaj wziąłeś?
Ten chłopak, z którym się umówiłaś, to wredny typ. Ale spokojnie, przy mnie jesteś bezpieczna.
Od razu jestem spokojniejsza.
Ale będę potrzebował pomocy. Chcesz się pobawić w superbohaterkę?
A co z Biedronką? Nie jesteście parą?
Jest akurat trochę zajęta, dlatego dzisiaj ty będziesz moją Biedronką.
Ja i Czarny Kot mamy wspólnie walczyć ze złem? Niesamowite! Mów, co mam robić!
Wystarczy, że zabierzesz ilustrachorowi rysik, a ja zajmę się resztą. Hmm?